Witamy Państwa serdecznie, nazywam się Ania Szymanek-Załęska, jest ze mną kolega.
Krzysztof Banel, inżynier konsultant w Cisco Systems,
Na tegorocznym Expo wielokrotnie będziemy mówili o przełącznikach serii Nexus. Przełączniki Nexus to przełączniki Nexus siedem tysięcy, Nexus pięć tysięcy, dwa tysiące, tysiąc, jak również, e, przełącznik, który niedługo ogłosimy, Nexus, Nexus cztery tysiące.
czyli Nexus cztery tysiące za chwilę.
W czasie mojej sesji będę mówić o Nexusie siedem tysięcy, opowiadać o jego architekturze, jak pozycjonujemy ten przełącznik w architekturze przy-, Centrum Przetwarzania Danych, gdzie go ustawić, jak pozycjonować, e, czym charakteryzuje się ten przełącznik. Ma on, e, możliwość podzielenia na tak zwane wirtualne konteksty. E, co
A co jeżeli chodzi o jego wydajność? Jak, jak wydajny jest ten przełącznik?
o tyle jest ciekawy ten, e, przełącznik, że już teraz posiada dużą gęstość portów dziesięciogigowych. Jego architektura jest przystosowana do obsługiwania w przyszłości zarówno czterdzieści giga, jak i sto giga. Em, Ciekawym elementem, funkcjonalnością tego przełącznika jest Virtual Port Channel, który pozwala na wykorzystanie wszystkich aktywnych łączy, a jednocześnie na ograniczenie roli Spanning Tree w architekturze Data Center.
Jednocześnie jest to przełącznik bardzo niezawodny. Wszystkie komponenty, które są istotne dla działania systemu, zostały zdublowane. Przede wszystkim przełącznik ten działa pod kontrolą naszego nowego systemu operacyjnego przeznaczonego właśnie do Data Center, czyli N X O S. Znaczący krok naprzód w rozwoju w urządzeń przeznaczonych do, do tak wyrafinowanych zadań. Zapraszamy na nasze sesje. Aniu, twoja sesja poświęcona...
Moja sesja to S dwadzieścia cztery, poświęcona głównie architekturze Nexusa siedem tysięcy, a Twoja?
Moja sesja S trzydzieści pięć mówi o projektowaniu w Data Center z wykorzystaniem wszystkich przełączników z rodziny Nexus, w tym Nexusa siedem tysięcy. Zapraszam w piątek na godzinę trzynastą piętnaście.
A ja zapraszam w czwartek na szesnastą trzydzieści, jeszcze raz sesja S dwadzieścia cztery.
Dziękujemy.